Witam wszystkich wiernych. Wypierdalaj na miejsce psie. Chciałbym was zaprosić na uroczystą mszę. Wstańmy wszyscy i pomodlmy się. Kaczkomat, proszę zająć miejsce. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Dobrze, możemy zająć miejsce. Ty, kurwa, Ewangelię już szybko. Ewang... Dobra, chuj w to. Więc dzisiaj porozmawiamy o narodzeniu Jezusa. Jezus był bardzo potrzebny w naszej wierze. Udowodnił nam, że jest w stanie umrzeć za nas na krzyżu za nasze grzechy.
Ty buja.
Pomódlmy się więc za, za nie, niego i za wszystkich, którzy umarli i wstąpili do nieba. Kurwa, błędy robię.
Jezus. No, dobra, teraz komunia.
Jak się kurwa Ojcze Nasz modliło? Oj, Ojcze Nasz, któryś jest w niebie.
Ojcze. Pisz, po kolei.
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
A teraz tacy zbieramy.
Chleba naszego poprzedniego daj nam dzisiaj. I do... I jak było dalej?
I odpuść nam nasze
I odpuść nam nasze grzechy. I co dalej?
winy.
Imię Ojca i Syna.
Jezu.
Amen.
A teraz tacy zbieramy.
Teraz ministrant prze, przejdzie się z tacą.
Weź talerz i tacy zmienię.
Można wpłacić datki na parafię. Idź kurwa z tacą. <laughs> O kurwa, złoto dostałeś.
Bo, bogactwo, bogactwo.
Bogaci jesteś. <laughs> Jak ty to kurwa napisałeś?
Dobra, dobra.
Chyba nie zdążyli wywalić, dobra.
Dobrze. Teraz, dobrze, teraz odpuśćmy swoje grzechy. Boże, chodź, choć cię nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję. Co było dalej?
Na wszystko, co jest stworzone.
Na wszystko, co jest stworzone, boś ty dobro nieskończone. Dobrze. Prosimy teraz ustawić się w kolejce po ciało Chryst... Chrystusa. Po kolei na tle i na czerwonym dywanie.
Dobra, trzymaj trochę.
I co się mówiło? Co się mówiło? Co ksiądz mówił? Poczekajmy na wszystkich.
Cia- ciało Chrystusa chyba.
To stać.
Dzieło Chrystus.
Dobrze, ci co chcieli, to się ustawili. Dobrze, ci co chcieli, to się ustawili. W takim razie przyjmijcie to ciało Chrystusa, które On wam dał, byście mogli żyć wiecznie.
O, czekaj, czekaj.
Amen.
Dobra, masz komendę przygotowaną?
Mam? Działa?
Działa. Niszczą. Jeszcze raz.
Wyłącz interakcję, wyłącz interakcję, wyłącz interakcję, wyłącz interakcję.
Nie, wyłącz.
Wyjebał mnie z działki, wyjebał mnie z działki.
Shit. No, no way.
A, nie wyjdą, nie wyjdą teraz. Ty co jest kurwa z tym trapem nie tak? Czemu on to niszczy? Wypierdalaj kurwa z tym kółko i krzyż. Trap nie działa, nie przetestowaliśmy kurwa.
Bro, wiesz czemu nie działa?
Czemu?
Bo to ktoś może nie...
Interakcje są włączone.
Wyłączyłem, wyłączyłem.
<laughs> Pintrus napisał, ksiądz biskup, nie wywiniesz się z tego.
<laughs> Kurwa, nie odkupię grzechu.
A, a to co szuka? <laughs> Szukam chłopaka teraz. O, jak oni to niszczą?
Proszę państwa, zaszła pomyłka.
Czy to przez te nicie?
Był portal do wiecznego życia.
Ej, w ogóle, w ogóle wiecie, ile dostałem na tacę? Wiecie, ile dostałem na tacę od tego...
Niestety, ale coś tam było.
Ej, słuchaj, słuchaj, słuchaj. Słuchaj, Mati, słuchaj. Wiesz, ile dostałem na tacę od tego kaczkomata?
Ile?
pięćset siedemdziesiąt dolarków.
Kurwa, przesyłaj na, na Bolciaka.
No. Przysyłaj.
Weź tu D zaufaj daj.
Nie słuchaj.
Jakieś.
Yy.
Pana dostaniesz.
Weź mi daj zaufanego.
Nie jest ciągle jedna osoba.
Bana masz?
Nie.
Ban? Bana masz? Czy nie?
Nie.
A, dobra, ja włączę.